Siemanko, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj przedstawię Wam pewną plotkę dotyczącą odtwórcy Deadpoola Ryana Reynoldsa, która powinna ucieszyć fanów aktora. Zanim jednak do tego przejdę, to zostawcie trochę miłości dla 5 najnowszych subskrybentów na kanale. Studio Marvel nie zwalnia tempa i aktywnie produkuje kolejne seriale i filmy. Jak doskonale wiecie, Disney wykupiło studio Fox w 2019, a wraz z nim prawa do X-Men, Deadpoola i wielu, wielu innych postaci. Niestety na oficjalne wieści dotyczące konkretnych planów nowo zakupionych postaci będziemy musieli jeszcze trochę poczekać. Fani Deadpoola umierają z ciekawości, kiedy i jak antybohater dołączy do MCU. W grudniu 2019 aktor ogłosił, że prace nad Deadpoolem 3 już się rozpoczęły. Nie muszę chyba mówić, że interakcja Deadpoola z Avengers będzie najzabawniejszą sceną w całym MCU, prawda?
You're goddamn right.
Daniel Richtman na swoim Patreonie zamieścił post mówiący o tym, że Kevin Feige chce podpisać największą umowę, jaką widziało studio Marvel. Możemy rozumieć to na dwa sposoby. Przez największą możemy wnioskować, iż Kevin Feige chce, aby Ryan Reynolds pojawił się w największej ilości filmów niż jakikolwiek inny aktor. Nie od dzisiaj wiadomo, że studio podpisuje umowy na kilka filmów i zazwyczaj robią to z młodszymi aktorami, którzy mogą grać w MCU przez lata. Dotychczas umową opiewającą na najwięcej wystąpień mieli Samuel L. Jackson i Sebastian Stan po 9 filmów. Pierwsza umowa Chrisa Evansa mówiła o 6 filmach, a RDJ podpisał umowę na 4 filmy. Oczywiście kolejne umowy zapewniały występy w kolejnych filmach, ale my tu mówimy o pojedynczej umowie. Oznacza to, że Kevin Feige chce podpisać umowę z Reynoldsem na przynajmniej 10 wystąpień Deadpoola w MCU. Nic dziwnego, filmy z udziałem czerwono-czarnego herosa zarobiły łącznie ponad 1,6 miliarda dolarów. Na największą umowę wszechczasów możemy też spojrzeć w inny sposób. Kevin Feige chce zaoferować Ryanowi Reynoldsowi najwięcej pieniędzy. Studio Disney nie ujawnia, ile dokładnie płaci aktorom za udział w filmie, jednakże Forbes umieściło aż 6 aktorów MCU na liście 100 najlepiej zarabiających aktorów w 2019. Ci aktorzy to Paul Rudd 41 milionów, Chris Evans 43,5 miliona, Scarlett Johansson 56 milionów, Bradley Cooper 57 milionów, RDJ 66 milionów i na pierwszym miejscu Chris Hemsworth 76,4 milionów dolarów. Ta lista obejmuje nie tylko filmy MCU, lecz wszystkie zarobki aktorów w całym roku. Kilku z tych aktorów zakończyło swój burzliwy związek z MCU, więc studio ma zapas budżetu, aby zwabić gwiazdę jak Reynolds.
Jakby nie patrzeć, Deadpool 3 lub Deadpool występujący w filmach innych bohaterów będzie wielkim wydarzeniem przyciągającym miliony fanów na świecie. Widać, że Kevin Feige bardzo chce, aby Ryan Reynolds został na dłużej w MCU. Ale jak wy myślicie, to dobry pomysł, czy jednak nie bardzo? Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.